Witajcie kochani, dzisiaj mam dla Was mały tutorial, jak wykonać taką oto gwiazdkę, która oczywiście może być ozdobą na choinkę. Jest ona wykonana podstawowymi technikami szydełkowymi. Użyłam do zrobienia jej kordonka dziesiątki, szydełka 1,3 mm i taki właśnie wzór Wam pokażę. Tutaj wrzucę również schemat tego wzoru, gdyby ktoś chciał i lubił dziergać sobie ze schematu. Moja gwiazdka jest już prawie usztywniona, jeszcze trochę wilgotna, ale spieszyłam się, żeby nagrać dla Was tą instrukcję koniecznie dzisiaj, więc jeszcze jest taka trochę miękka. Natomiast mam tutaj drugą gwiazdkę, która już jest sztywna. I jeżeli będziecie chcieli, to tą gwiazdkę również mogę Wam taki tutorial nagrać. Dajcie mi tylko znać, czy chcecie tutorial na tą gwiazdkę również. Natomiast dzisiaj coś prostego, coś fajnego i takiego uroczego, co może być elementem służącym właśnie do ozdób i choinkowych. I też może być to element do obrusów, serwetek albo jakichś elementów ubrań. Więc tak jak mówię, ja zamierzam ją użyć jako ozdobę choinkową, natomiast dla Was może być to również coś innego. Tak więc zapraszam Was serdecznie na tutorial. Zaczynamy od kółeczka Magic Loop, najprostszego na świecie, czyli taka pętelka, będę bardzo powoli pokazywać, przez którą przewlekamy w taki sposób nitkę i delikatnie ją zaciskamy już. Następnie wykonujemy 3 oczka łańcuszka, które symulują nam pierwszy słupek, zwykły słupek, 3 i następnie do tego dokładamy jeszcze 11 słupków, wkłuwając się w kółeczko. 11 słupków. 1, 2 i tak dalej, aż będzie ich 11, pomijając oczywiście te 3 oczka łańcuszka pierwsze. W trakcie robienia troszeczkę sobie tutaj zaciskamy to kółeczko. Na koniec zaciśniemy je praktycznie tak mocno, jak się będzie dało. I tak dziergam do końca okrążenia. Ok, mam już 11 słupków plus te tutaj 3 oczka łańcuszka, czyli jakby razem 12 tych słupków. Zaciskam teraz mocno, jak najmocniej sobie tutaj to kółeczko i dołączam oczkiem ścisłym tutaj do trzeciego tego oczka łańcuszka.
Oczkiem ścisłym, tak? Dobra. I mamy pierwsze okrążenie za sobą. Ja tutaj sobie mocno zaciągam to kółeczko, nitkę później wprowadzę sobie w ścieg. I teraz zaczynamy drugie okrążenie. Następne okrążenie rozpoczynamy od wykonania 5 oczek łańcuszka, 3, 4, 5. Następnie w każdy następny słupek wkuwamy się również słupkiem, ale takim reliefowym, który tutaj, w który wkuwamy się tak jakby z przodu słupka. Widzicie? Z przodu słupka się wkuwamy i go sobie tutaj zahaczamy właśnie w ten sposób. Tak? Słupek, ale zahaczony z przodu tego słupka na dole. I ponownie dwa oczka łańcuszka i ponownie nad kolejnym słupkiem, wkuwając się w ten sposób, wykonujemy słupek. Kolejne dwa oczka łańcuszka i znów kolejny słupek z pierwszego okrążenia wkłuwamy się słupkiem reliefowym, zahaczonym z przodu słupka z poprzedniego okrążenia. I znów dwa oczka łańcuszka i tak lecimy do końca okrążenia. Ok, i spójrzcie, mam już tutaj ostatni słupek, ten reliefowy sobie wbiłam, dwa oczka łańcuszka i teraz tutaj zrobię jeszcze jeden słupek reliefowy, dublując jakby te trzy oczka łańcuszka, z przodu tutaj wkuwając się w ten łańcuszek, który był początkiem pierwszego okrążenia, również z przodu, również takim słupkiem reliefowym właśnie. I robię ten słupek i przytwierdzam go oczkiem ścisłym tutaj do trzeciego oczka łańcuszka z tyłu. O, widzicie? Żeby po prostu zamknąć to okrążenie, ok? I mamy skończone okrążenie kolejne. Następnie wkuwamy się tutaj w te dwa oczka łańcuszka oczkiem ścisłym. I teraz dwa oczka łańcuszka, następnie słupek, ale przerabiamy go tylko przez dwie pętelki i teraz wszystkie razem tak, w taki sposób, ok? Następnie trzy oczka łańcuszka i słupek. Znowu w ten sam tutaj, w to samo miejsce się wkuwamy, tą samą dziurkę, połowę tego słupka przerabiamy, znowu nabieramy narzut, ponownie przerabiamy połowę słupka, a następnie całość. Ok? I w taki sposób robimy. I znowu tutaj narzut, słupek, wkuwamy się, przerabiamy tylko połowę tego słupka, następnie Narzut i słupek, ale tutaj przerabiamy przez te trzy oczka, tak żeby jakby te dwa słupki ze sobą tak złączyć, żeby taki mini pęczek powstał. Następnie trzy oczka łańcuszka, ok. I tak przerabiamy dalej. Teraz znowu wkuwamy się, zwróćcie uwagę na ten wzór, że wkuwamy się znowu w to samo miejsce i znowu pół słupka robimy i następnie słupek, gdzie na końcu przerabiamy te trzy pętelki. Ok. I znowu z tej strony robimy to samo, czyli słupek do połowy przerobiony i drugim słupkiem łączymy ze sobą tutaj na górze trzy pętelki. Tak? O to nam chodzi, żeby takie pęczki powstały, a między tymi pęczkami są trzy oczka łańcuszka. Po trzech oczkach łańcuszka, pamiętajcie, z tymi dwoma słupkami, które są połączone ze sobą na górze, wkuwamy się w tę samą przestrzeń, w to samo miejsce. Ok? I tak, i tutaj już o narzut i z drugiej strony tej poprzeczki przerabiamy znowu połowę słupka i słupek, którym łączymy je oba. O. I w ten sposób pracujemy. W każdym tutaj tym otworku, pamiętajcie, muszą być cztery słupki przedzielone trzema oczkami łańcuszka. Przy czym te słupki mają być po dwa połączone właśnie w te pęczki. I tak dziergamy do końca okrążenia. Dobra, i zobaczcie, jestem tutaj już w tym przy ostatniej przestrzeni przed końcem okrążenia. Zrobiłam trzy oczka łańcuszka i znowu robię tutaj ten pęczek podwójny słupków na sam koniec. Łączę go i dołączam tutaj oczkiem ścisłym do tego oczka takiego szczytowego, do tego takiego szczytowego zamknięcia tego pęczka poprzedniego, <clears throat> pierwszego w tym okrążeniu. Dobra, i jesteśmy, słuchajcie, tutaj dokładnie w środku między pęczkami. Co teraz robimy? Zaczynamy od słupka z takim podwójnym nawinięciem. Double crochet, czyli podwójny słupek. I zaczepiamy go reliefowo tutaj z przodu tego słupka poniżej i przerabiamy najpierw przez pierwszy narzut, przez drugi narzut I ostatnie nabranie przez ostatnie oczko. Ok. Następnie tutaj w tej przestrzeni, w tym otworku robimy 4 zwykłe słupki. 1, 2, między tymi pęczkami 3 i 4. Następnie znów 2 narzuty, robimy podwójny słupek, znów relief, tutaj w sposób reliefowy, od przodu zahaczając słupek podwójny przez jeden narzut, przez drugi narzut i kończymy. I znów 4 słupki tutaj pod tym łańcuszkiem, w ten sposób 1, 2, 3 i 4. I znów 2 narzuty i wkuwamy się od przodu i zahaczamy tutaj nitkę i przez jeden przerabiamy narzut, przez drugi i kończymy. I tak dookoła. I znów tutaj w tej przestrzeni 4 słupki, 1, 2, 3 i 4. I ponownie podwójny słupek ten. Ok. Dobra. I tak robimy dookoła do końca naszego okrążenia. 3, 2, 3 i 4. I spotkamy się na jego końcu. Pokażę, jak je zamknąć. Dobra, ja już zrobiłam ten słupek podwójny, reliefowy, tutaj zahaczony z przodu ostatni raz. I robię teraz jeszcze ostatnie te w tym okrążeniu 4 słupki tutaj w tej przestrzeni wolnej wyznaczonej przez oczko łańcuszka z poprzedniego okrążenia. I tym samym dołączam tutaj oczkiem ścisłym do poprzedniego okrążenia i mamy gotowe to okrążenie. Kolejne okrążenie będzie bardzo proste, bo to będą same oczka łańcuszka, więc mam nadzieję, że nikomu kłopotu nie sprawi. Na początek 7 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Następnie wkuwamy się tutaj, gdzie był ten słupek podwójny.
Ten reliefowy. Ok, i powinno nam powstać coś takiego. Wkuwamy się półsłupkiem w kolejne tutaj oczko. Teraz dwa oczka łańcuszka, półsłupkiem w kolejne oczko, dwa oczka łańcuszka, półsłupkiem w kolejne oczko, dwa oczka łańcuszka i półsłupkiem w kolejne oczko. Powinna powstać taka falbaneczka z takich trzech tutaj elementów. Następnie półsłupek w kolejne oczko i znów 7 oczek łańcuszka i półsłupkiem łączymy tutaj z tym miejscem, gdzie zaczyna się ten podwójny słupek z poprzedniego okrążenia. Słupek w kolejnym oczku, dwa oczka łańcuszka, słupek w kolejnym oczku, dwa oczka łańcuszka, słupek w kolejnym oczku, dwa oczka łańcuszka i słupek w kolejnym oczku. Następnie znów słupek w kolejnym oczku i znów 7 oczek łańcuszka. 3, 4, 5, 6, 7. I tak, słuchajcie, na zmianę będziemy robić. Na zmianę będą te 7 oczek łańcuszka i ta potrójna taka falbaneczka. 7 oczek łańcuszka, potrójna falbaneczka i tak robimy aż tutaj do końca okrążenia. O, i spójrzcie, już tutaj przerabiam ostatni ten element z tymi małymi falbaneczkami. Słupek, dwa oczka łańcuszka, słupek, ponownie dwa oczka łańcuszka, słupek w kolejne oczko, dwa oczka łańcuszka, słupek i tutaj łączę oczkiem ścisłym, żeby połączyć okrążenie. Słuchajcie, kochani, robimy w tym momencie ostatnie okrążenie. W tej dużej pętelce robimy dwa zwykłe półsłupki.
Dwa półsłupki nawijane, czyli z narzutem, ale przerabiamy wszystkie trzy. Narzut i przerabiamy wszystkie trzy na raz. I ostatni środkowe robimy słupek. Następnie trzy oczka łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka, słuchajcie, wkujmy się tutaj albo w pierwsze oczko tego łańcuszka, albo tutaj w tą podwójną nitkę, która rozpoczyna jakby ten łańcuszek. I połączmy oczkiem ścisłym w takiego pikotka. I znów słupek w tę samą pętelkę. Dwa półsłupki nawijane z narzutem i dwa zwykłe półsłupki bez nawinięcia. Dobra, i w ten sposób zrobiliśmy sobie jedno ramię naszej gwiazdki. Następnie słupkiem wkuwamy się w pierwszą tutaj tą taką falbaneczkę jakby. Dwa oczka łańcuszka. Słupek w tą kolejną dziurkę tutaj tworzoną przez ten łańcuszek. Dwa oczka łańcuszka i słupek w trzecią tą falbaneczkę. Następnie od razu dwa zwykłe słupki znowu w tą dużą pętelkę. Ponownie dwa słupki nawinięte, nawijane. Następnie słupek, trzy oczka łańcuszka, które tutaj łączymy z podstawą tego łańcuszka takim oczkiem ścisłym. Można też z pierwszym oczkiem tego łańcuszka, ale tutaj jak się wbijemy troszeczkę niżej, to ładniejsze, takie zgrabniejsze wychodzi ten pikotek. I słupek w tą samą pętelkę, dwa słupki nawijane, półsłupki nawijane, przepraszam, i dwa półsłupki zwykłe. I tu znowu wkuwamy się w pierwszą tą falbaneczkę słupkiem, dwa oczka łańcuszka i tak dalej. Dwa oczka łańcuszka, znowu słupek w tą kolejną falbaneczkę, dwa oczka łańcuszka, słupek w trzecią tą falbaneczkę i znowu tutaj w dużej pętelce dwa słupki zwykłe, Dwa słupy, półsłupki oczywiście, dwa półsłupki zwykłe, dwa półsłupki nawijane i tak dalej. Powtarzamy tą sytuację aż do końca okrążenia. Tutaj wykonałam już te dwie falbanki i teraz, żeby dołączyć, to tutaj łączę z pierwszym tym półsłupkiem oczkiem ścisłym i w zasadzie mogę już uciąć nitkę i zakończyć moją gwiazdkę. Jak będziecie blokować tą gwiazdkę, to zwróćcie uwagę, żeby przyblokować szpileczkami również o tutaj te elementy, wtedy one tworzą takie fajne kuleczkowate te struktury, bardzo ładnie to wygląda. I oczywiście napiąć tutaj gwiazdkę na rogach i po dwie szpileczki tutaj w tych siateczkach, o tak, w ten sposób zrobić. No, uważam, że gwiazdka jest bardzo prosta, bardzo ładna, bo jednak te słupki reliefowe, te zahaczane takie z przodu czy z tyłu dają dużo uroku, z drugiej strony również fajnie wygląda, więc zachęcam Was serdecznie do tego, żeby ją zrobić. Będzie to bardzo ładna ozdoba na choinkę, może też służyć jako element, motyw do łączenia z innymi motywami, żeby zrobić, nie wiem, na przykład jakiś element garderoby lub też serwetę, bieżnik, czy tam co sobie tylko życzycie. Dajcie też znać, czy będziecie robić tą gwiazdkę, bo ja uważam, że jest urocza. W najbliższym czasie też chcę opublikować kilka innych wzorów ozdób choinkowych, więc jak to mówią zagraniczni blogerzy, stay tuned. Buziaki!